I wtedy na scenę wszedł Jan Urban. Nie będę miał problemu, żeby pojechać i z nim porozmawiać, mówi Urban. Ale zaraz dodaje coś jeszcze. Coś, co mrozi krew w żyłach wielu fanów. Wyobraźmy sobie, że Robert mówi, ja naprawdę kończę z reprezentacją. To nie jest pusty cytat. To jest wizja, która nagle stała się realna. Urban jednak nie chce się na to godzić. Mówi wprost, zrobię wszystko, żeby tak się nie stało i żeby Robert wrócił, bo wiemy, w jakiej sytuacji jest polska piłka. To właśnie ten cytat pokazuje, że selekcjoner nie widzi dla siebie innej opcji niż osobista wizyta, rozmowa, pojednanie. Tak samo jak robili to trenerzy Ronaldo czy Messiego. Tylko że Polska to nie Portugalia ani Argentyna. U nas nawet najwięksi bywają traktowani z podejrzliwością. Zwłaszcza jeśli jak Lewandowski odważyli się powiedzieć nie selekcjonerowi. Urban nie zatrzymuje się jednak tylko na Lewandowskim. W rozmowie przyznaje, że także temat Piotra Zielińskiego musi zostać wyjaśniony. Podobna sytuacja. Muszę zainteresowanego wysłuchać, dowiedzieć się, jak wyglądała sytuacja, mówi, sugerując, że do zrozumienia wewnętrznych napięć potrzeba czegoś więcej niż tylko suchego raportu. Dla Urbana wszystko opiera się na rozmowie. Dialogu. Empatii. Wtedy będę mógł wykreować własną opinię na to, co się stało, zaznacza.